Grzesiek, podobnie jak Adam, zaczyna nerwowo reagować na widok kalendarza.
No i dokładnie tak to musi działać. Dlaczego? Dlatego, że szyba wchodzi w tą rynienkę po to, żeby nie lała się woda, żeby podczas jazdy nie świszczało. No i musiałem tutaj włożyć trochę elektroniki, niestety. Patent jest prosty. Do klamki zapięty jest kabelek. Naciskając klamkę, wysyłany jest sygnał masowy do modułu. Moduł uchyla szybę, a w momencie, kiedy zamykamy drzwi, jest zamontowany kolejny przycisk tutaj na słupku, który daje znowu sygnał masowy do modułu, że drzwi są zamknięte. No i wtedy szyba jest dosuwana. Oczywiście pomysł jest mój, ale niestety wykonanie już mojego elektryka. Dlatego, że nie mam czasu. Zostało tego czasu bardzo mało do finału. No i muszę prosić o pomoc moich ludzi, bo inaczej niestety bym się nie wyrobił.
Elektronika potrzebna do systemu automatycznego uchylania szyb kosztowała trzysta złotych. Grzesiek wraca tymczasem do montażu galanterii. Do przykręcenia ma jeszcze z trzydzieści kilo chromu.
Zderzak na szczęście pasuje. Zaraz założę grill, maskę i będę mógł się cieszyć przodem. Co tam?
No ładnie, ładnie.
Pomógłbyś coś robić, a nie ładnie, ładnie.
Ale to nie jest L osiemdziesiąt siedem kolor, Grzesiek.
No a jaki to jest? To jest kość słoniowa L osiemdziesiąt siedem.
Na pewno nie.
No to, to ta. Zobacz, jaki piękny.
Co to dodałeś do tego? Przyznaj się. Brązu, tak?
No to tak troszkę od siebie, żeby do dachu im pasowało. Ale to jest L osiemdziesiąt siedem specjalny z oryginalnej wersji coupe Fiata.
A,
Bo on był inny, bardziej brązowy był, wiesz?
a, to rozumiem.
Bo miał brązowe dachy.
To rozumiem.
Nie, ale podoba ci się czy nie?
Bardzo mi się podoba.
Słuchaj, sytuacja była bardzo prosta. Zrobiłem środki, wiesz? Zobacz się. I to jest oryginał. Widzisz różnicę?
Oczywiście. A dasz się przejechać?
No tato, no jak mógłbym ci się nie dać przejechać?
No to super.
No robiłeś silnik, no to kto będzie jeździł pierwszy?
Super.
Ty. Jak się zepsuje, to będzie wiadomo na kogo, nie? <laughs> Dobra, ja się biorę za robotę, naprawdę.
Ja też.
Przyjdź mi pomóż później.
Dobrze.